Witamy serdecznie z maluszkiem. A gdzie ty to robisz? O, patrzcie sobie. <laughs> Się ze mną. Dobrze. Tak wyglądają młode i nie tylko młode i stare. Ogólnie rzecz biorąc, jest 18 owiec dorosłych. Powiedzmy sobie, znaczy one są, w większości są młode. Z tych 18 6 jest taka, która nie urodziła się u mnie albo nie wiem ile ma lat, a 12 już jest takich w miarę młodych. No i z tych właśnie owiec już się trochę wykociło. Na razie było 18 młodych. 18 młodych, w tym niestety dwie padły, ale jedno chyba było z czworaczku, bo było znacznie mniejsze. Jedna niestety została przez matkę odrzucona, a to będzie o tym oddzielny taki filmik pewnie zrobię, jak już się wszystkie wykocą, co było nie tak. No i tu widzimy trawę. Kupiłem taki mały traktorek i co raz na 2 dni koszę im trawę i tu tą trawę im daję w takich właśnie, w takich paśnikach i one sobie tą trawę jedzą. I super to wygląda. Jak widać, że też w tym roku mam trochę takich właśnie, mam no bardzo ładne te maluchy wszystkie w ogóle urodziły się. Jest trochę takich łaciatych. A to mój, to ze względu na to, że na przykład ta owca tutaj jest przed wami, ona ma taką białą plamkę i ona powinna być usunięta z hodowli, bo nie powinna tak wyglądać owca. No ale ja właśnie, ja lubię, jak takie mają delikatne, jakieś taką białą plamkę. Niektóre jeszcze owce, chociaż już mamy czerwiec, połowę czerwca, jeszcze się do końca no, sierści nie zgubiły, wyglądają tak sobie. No ale większość już jest ładnie, ładnie, ładnie tutaj taka, no ładnie ta sierść wygląda. Więc tak to wygląda, tak to wygląda. Mówię, ta trawa, one bardzo, bardzo ją lubią jeść sobie. Mówię, tak właśnie na 2 dni przywieźć, na 2-3 dni super to wygląda.